Przywitajmy reprezentację kobiet w piłce ręcznej.
Okazały bukiet dla kapitana Karoliny Kudłacz, pozostałe dziewczyny symboliczna czerwona róża.
Proszę Państwa, są już z nami. To, jak bardzo się cieszymy, naprawdę bardzo trudno powiedzieć. Cała Polska kibicowała Wam, dziewczyny, drogie panie. Cała Polska także cieszy się z Waszego historycznego sukcesu. Jest z nami także osoba, która nie tylko cieszy się tak jak my wszyscy, ale chyba jest najbardziej dumna z tego wyniku. To oczywiście prezes Związku Piłki Ręcznej w Polsce, pan Andrzej Kraśnicki. Panie Andrzeju, panie prezesie, zapraszamy.
W imieniu Związku Piłki Ręcznej w Polsce chciałbym wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego sukcesu, serdecznie podziękować. Dziękuję kibicom, którzy są dzisiaj tutaj z nami. Dziękuję wszystkim kibicom, którzy byli z nami przez okres trwania mistrzostw. Ten sukces nie byłby możliwy bez pomocy wielu organizacji, firm. Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo, Ministerstwo Sportu i Turystyki i wiele innych organizacji, w tym Hummel, pomogły nam osiągnąć ten sukces. Za nami, za mną dziewczyny, których marzenia były nieco większe, ale czwarte miejsce w świecie, 199 Federacji Piłki Ręcznej. To jest naprawdę ogromny, ogromny sukces i za to im bardzo, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy prezesowi. Prosimy teraz trenera zespołu Kima Rasmussena. Kim, you have done great work. You and your team. Congratulations. I can say in English respect, in French chapeau bas, in Polish dziękujemy i prosimy o więcej. Kim, it's also great motivation to next matches, to next games, Olympic Games, for example.
No, no, no. We are just enjoying this tournament. We are so happy that we are home now. We want to go back to our families. We are proud of what we have done. That we achieved fourth place. We wouldn't believe it 3 weeks ago before we left.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, jesteśmy szczęśliwi z odniesionego sukcesu, jesteśmy również szczęśliwi, że jesteśmy tutaj już w domu i niedługo spotkamy się z najbliższymi.
W imieniu zawodniczek mam pytanie do naszego kapitana Karoliny Kudłacz. Karolina, powiedz, czy kiedy właściwie dotarło do was, że dokonałyście rzeczy niezwykłej, napisałyście zupełnie nową historię piłki ręcznej w Polsce?
Witam wszystkich serdecznie. No chyba do końca jeszcze do nas to nie dociera, że jesteśmy czwartą drużyną na świecie. Rzeczywiście może na naszych twarzach nie do końca tryska radość, ale rzeczywiście liczyłyśmy na trochę więcej. Czujemy pewien niedosyt, ale być czwartą drużyną na świecie chciałoby bardzo dużo zawodniczek. W imieniu całego zespołu bardzo serdecznie dziękuję wszystkim kibicom, tym, którzy byli w Belgradzie i pozostałych miastach Serbii, również tym, którzy byli przed telewizorami i kibicowali nam. Dziękujemy za każde słowa, które docierało do nas do Serbii przez internet, telefony i innego rodzaju środki masowego przekazu. Chciałyśmy wygrać medal, chciałyśmy go wygrać dla siebie, ale przede wszystkim dla wszystkich Polaków, którzy naprawdę nam kibicowali i my czuliśmy waszą obecność, mimo tego, że byliśmy bardzo, bardzo daleko. Mam nadzieję, że te emocje, które dostarczyliśmy Państwu, nie były ostatnimi. Chcemy więcej i mam nadzieję, że przez następne lata dostarczymy tego wszystkim. Bardzo serdecznie dziękuję w imieniu zespołu.
Pięknie dziękujemy, kapitan zespołu Karolina Kudłacz i najlepszy asystent Mistrzostw Świata.